Teraz będzie, zgodnie z zapowiedzią, będziemy chcieli zaprosić na scenę pana pułkownika Baranowskiego, który właśnie wypowie się na temat prezentowanej wystawy Honor i Duma. Zapraszamy, panie pułkowniku. Brawa oczywiście.
Dzień dobry Państwu. Tylko zjednoczeni jako naród możemy dokonać wielkich rzeczy. I ponad 100 lat temu nie było żadną przeszkodą, żadnej przeszkody nie stanowiły różnice spowodowane rozdarciem wielopokoleniowym poprzez zaborców, nie stanowił problem języka, innych mundurów. Dokonano tego i powstała Polska niepodległa. A wyszło to z oddolnych chęci społecznych. Najpierw powstawały drużyny, później powstawały większe oddziały i Związek Strzelecki. I przyszedł taki moment, że ten potencjał, który został zagospodarowany, pozwolił na przywrócenie niepodległości. Zapomniano o sporach, zapomniano o urazach, zapomniano o pewnych politycznych różnicach. Przyszedł moment i ten słynny 11 listopada, gdzie został ogłoszony początkiem naszej niepodległości. Wspominając tamte czasy, wiemy, że był to ogromny potencjał, który wyrósł z drużyn ze Związku Strzeleckiego, a później się powiększył o liczne zastępy do legionów i do brygad. I wtedy nie stanowiły też żadnego problemu różnice, jakie wynikały z rozdarcia przez wiele pokoleń. Przypominamy, że trwające rozbiory 123 lata spowodowały, że w momencie odzyskania niepodległości nikt z żyjących nie pamiętał jeszcze czasu wolności, a jednak doczekaliśmy się. Jednak przyszło to, co najlepsze i wykorzystując później potencjał zarówno ludzki, jak i ten solidarnościowy, wtedy można by było nazwać, przyszło piękne zwycięstwo 1920 roku, z którego jesteśmy dzisiaj dumni, ponieważ była to chyba ostatnia wojna, bitwa wygrana w naszym regionie. Niestety później następujące wydarzenia spowodowały Różnice polityczne spowodowane pewnymi rozdarciami pomiędzy ugrupowaniami spowodowały to, że przegapiliśmy pewne sprawy. Nie zauważyliśmy, że potężny sąsiad z zachodu, który był traktowany w sposób oczywiście politycznie poprawny traktatem wersalskim, pod którym również nasz przedstawiciel rządu Ignacy Paderewski złożył swój podpis, że się rozbudowywuje. Zapomniano o tym, czy nie zauważono tego, że budują potęgę przyszłej broni, broni pancernej we współpracy ze Związkiem Sowieckim. Że ćwiczą na swoich poligonach manewry szybkiej wojny. To jakoś umknęło naszej uwadze, tak samo jak to, że potencjalny przeciwnik, potencjalny wróg ze wschodu również się przygotowuje. Były nawet ćwiczone i trenowane manewry z wykorzystaniem wojsk szybkiego reagowania. Teraz można by było tak nazwać, natomiast wtedy wykorzystywano samoloty i broń pancerną do tej wojny szybkomanewrowej. I przyszło to, co najgorsze, czyli 1939 rok i nasza klęska, ale dopatrując się różnych aspektów w tej niezbyt chlubnej karcie, i można by było tu mówić o wielu, wielu czynnikach, natomiast ja wspomnę tylko o jednym, który wynika z pewnego zaniedbania. Mianowicie nie przewidziano, jak będzie toczyła się wojna, w jakim kierunku pójdzie, że to będzie wojna w sumie wojsk pancernych, szybkomanewrowa. Zakupiono okręty, niektóre jeszcze pachniały farbą, wychodząc w 1939 roku, na początku września, do basenu Morza Bałtyckiego. I cóż się stało? Zostały internowane po kilku dniach lub po kilkunastu w różnych miejscach. Pamiętamy słynny, słynny film Okręt z udziałem Bronisława Pawlika. Wiemy, że w Szwecji, gdzie te okręty stacjonowały, istnieją cmentarze, cmentarze żołnierzy, cmentarze marynarzy, którzy zmarli tam w ciągu tych kilku lat śmiercią naturalną. A cóż się stało takiego, że Okręty zostały internowane. Otóż Polska podpisała umowę z niektórymi krajami basenu bałtyckiego o tym, że okręty państw, które biorą udział w wojnie, lub okręty pirackie nie mogą korzystać z tak zwanej gościny 24 godzin. Zapomniano o tym. I okręty po wejściu do portów zostały po prostu, krótko mówiąc, wzięte w niewolę. Takich zaniedbań było dużo więcej, ale podkreślam jedno, że wszystkie przedsięwzięcia, wszystkie wydarzenia, wszystkie wygrane bitwy, wydarzenia, które miały ogromny wpływ na nasze życie, na naszą politykę, na kształtowanie naszej świadomości, były i zaszły pod wpływem ogólnego poparcia społeczeństwa, tego poparcia oddolnego. Pamiętamy, oprócz pięknego momentu odzyskania niepodległości, Bitwa Warszawska, czy nawet później obrona Warszawy. Można powiedzieć, że Warszawa nie została zdobyta. Warszawa poddała się oczywiście tylko dlatego, że nie mogła dalej walczyć. Powstanie Warszawskie, ruch oddolny, wynikający z potrzeby ducha. Oczywiście nie po naszej myśli zakończony, ale wszystkie te wydarzenia cechuje jeden wspólny czynnik. Wsparcie społeczeństwa. Bez wsparcia społeczeństwa mogły być tylko i wyłącznie przegrane, typu powstania styczniowe, powstanie listopadowe, czy wcześniej insurekcja kościuszkowska, gdzie nie wszystkie grupy społeczne poparły tę inicjatywę, w związku z tym upadły. I przychodzi nam dzień dzisiejszy. Są takie słowa znanego poety, znanego pieśniarza. Pierwsza wojna palią sześć, to już tyle lat. Drugiej wojny jeszcze dziś szuka winnych świat, a tej trzeciej, co chce przerwać nasze dni, winien będę ja, winien będziesz ty. Patrząc na ostatnią strofę tej pieśni, możemy się zastanowić, jaki jest nasz udział, jaki mógłby być nasz udział w szukaniu pewnych dróg i wzmacnianiu obronności. I po to jest ta wystawa właśnie. Wystawa jest dla wszystkich, ale szczególnie dla młodzieży, żeby zobaczyli, żeby przypomnieli, jak to było wtedy, od czego się zaczęło i jak to się skończyło. Mam nadzieję, że będzie służyła wielu środowiskom i w wielu spotkaniach. Natomiast są środowiska, które wspierają, powiedzmy, tą żelazną doktrynę naszej obronności. Jest Związek Strzelecki, który w dalszym ciągu kontynuuje pracę i kontynuuje tradycję Związku Strzeleckiego powstałego w 1910 roku. Są inne środowiska, jak chociażby Towarzystwo Wspierania Obronności, które też ma wielki wpływ na rozwój, budowę naszych zdolności obronnych. Czy my również powinniśmy się zastanowić nad tym i brać udział? Oczywiście są tutaj wśród nas zacni mężowie, którzy robią to w sposób profesjonalny i dziękujemy im za to, ponieważ ich słyszymy często w codziennej telewizji. Natomiast czy my jako obywatele powinniśmy również brać w tym udział? Bo to jest nasze życie, nasze rodziny, nasza ziemia i nasz kraj. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie panu pułkownikowi, brawa. A teraz, drodzy Państwo, chcielibyśmy zaprosić na wystąpienie pułkownika profesora Bogdana Szulca na temat właśnie odzyskania niepodległości. Zapraszamy bardzo serdecznie. Prosimy o brawa oczywiście.
Dziękuję bardzo. Wyszedłem z karteczką, albowiem chciałem zacząć od cytatu. Jako stary nauczyciel akademicki wiem dobrze, że dobry cytat właściwie wprowadza w sytuację. Otóż chciałem Państwu powiedzieć, nie mówić o tym, co jest powszechnie znane i o czym powszechnie mówimy w związku z naszą niepodległością, ale o kilku kwestiach, które na tę niepodległość wpłynęły. Albowiem to nie jest tak. Otóż spojrzałem jeszcze dzisiaj i na Facebooku toczy się dyskusja, czy dzień 11 listopada jest dniem właściwym na to święto. Nieważne, jaki jest dzień. Dzień jest symbolem. Natomiast niepodległość się stawała. Co to znaczy niepodległość się stawała? Otóż tak się zdarzyło, że gdy w wyniku wielkiej, wspaniałej przecież, patriotycznej insurekcji kościuszkowskiej utraciliśmy niepodległość, To przez te 123 lata można było Polaków ujarzmić. I ci, którzy podzielili się naszym terytorium i naszymi obywatelami, do tego właśnie dążyli. Gdyby im się to udało, z pewnością z niepodległością byłby kłopot. Natomiast ta niepodległość się stawała dzięki kilku różnym czynnikom. Otóż czynnik pierwszy to to, że mogła rozwijać się kultura. Czynnik drugi to to, że mogliśmy we wszystkich zaborach utrzymać język. A język stanowi przecież o tym, że naród istnieje. To jest podstawa istnienia narodu. Nie terytorium, jak niektórzy sądzą. Język. Język i kultura. I ta kultura też się rozwijała. Ale nie tylko, proszę Państwa, bo przecież wiemy doskonale, że Polacy także dążyli do budowania swojego przemysłu, do budowania swojego rolnictwa. I gdy spojrzymy na ten świat w czasie zaborów, to zauważymy, że w trzech zaborach, w każdym, w różnym stopniu, różne kwestie decydowały o tym, że Polska mogła być. Gdy spojrzymy tak szczegółowiej, krótko w dwóch zdaniach. Proszę popatrzeć, zabór rosyjski to głównie rewolucja, walka z bronią w ręku. Prawda? Nawet poprzez tę partię PPS, frakcję rewolucyjną i te zamachy, które dzisiaj by niektórzy nazwali terroryzmem. Ta walka była walką czynną, walką zbrojną, do tego dążono. Ale zupełnie inny był przecież zabór galicyjski, gdzie rozwijała się doskonale i wspaniale polska kultura. Przecież nie sposób wymienić wszystkich naszych wielkich malarzy, wielkich artystów, jednego jeszcze zacytuję tutaj. Wielkich pisarzy, poetów w tym czasie mogli funkcjonować. I zabór ten najgorszy, zabór pruski. <clears throat> Przecież wiemy doskonale, jaką walkę toczyli Polacy o język, o to, żeby polska wieś mogła tworzyć własne polskie dobra, o to, żeby powstawały banki polskie, żeby powstawał polski przemysł. To wszystko na to się złożyło, że gdy przyszedł czas, ta niepodległość mogła powstać. Ale ona wcale nie była łatwa. Wcale nie była łatwa, bo jednak Polskie społeczeństwo pod tymi zaborami w różnych kwestiach zaborcom ulegało. Ulegało przede wszystkim propagandzie. Stąd wziąłem ten cytat. Oto księżna Zdzisława Maria Lubomirska w swoich wspomnieniach pisze tak. Nadszedł rok 1914. Zamordowano księcia Ferdynanda. Zaczyna się wojna. Co się dzieje w Warszawie? Księżna w swoich pamiętnikach pisze tak. Naprzeciwko pałacu Krasińskiego tłumy ludzi. Odbywa się pobór. Ochotnicy idą raźnie. Jeno zawodzą żony, a Żydówki wydają biblijne jęki. Wielka tu panuje lojalność, bo na Niemca nienawiść okrutna. Wieczorem szły pod naszymi oknami liczne oddziały wojska. Długim korowodem towarzyszył im tłum entuzjastyczny, krzyczący hura, niech żyje armia. Cała ulica drżała zapałem. Wstrząsający był to widok w tę gwiaździstą noc. Gdzież mary przeszłości? Czy Kościuszkę dreszcz w grobie nie przeszywa? Takie było zachowanie społeczeństwa. Społeczeństwo całej Europy w wyniku wybuchu I wojny światowej, która doprowadziła do unicestwienia milionów ludzi, to społeczeństwo z chwilą wybuchu wojny radowało się. Radowało się społeczeństwo francuskie, radowało się społeczeństwo niemieckie, radowało się rosyjskie i polskie. Arcybiskup Aleksander Krakowski z kolei pisząc narzekał na nadmierne bratanie się Polaków z Rosjanami. Pisze tak: po wybuchu wojny bojkotowanych do tej pory towarzysko-carskich oficerów bez żenady przyjmowano w polskich salonach, a młode Polki brały śluby w cerkwiach ze spieszącymi na front rosyjskimi oficerami. Według galicyjskiego polityka, działacza Naczelnego Komitetu Narodowego Władysława Leopolda Jaworowskiego, czytamy tak. W królestwie pod wpływem od lat szerzonej nienawiści do Niemiec i zaślepiającej wiary w potęgę Rosji stanęła większość społeczeństwa na gruncie odezwy Wielkiego Księcia. Stanowiska antyrosyjskie skryły się pod ziemię. A w zaborze galicyjskim oto nasz wielki malarz, rotmistrz ułanów Trzeba dodać CK rotmistrz ułanów, czyli oficer jednego z naszych zaborców, pisze tak, będąc w Zakopanem. Rezerwiści górale, ten wyborny materiał żołnierski, szli na stację kolei z fantazją kawaleryjską. My, oficerowie rezerwy, zanadto zajęci wyekwipowaniem polowym i służbą, do której natychmiast trzeba było stanąć w Krakowie, nie mieliśmy nawet czasu zastanowić się głębiej. Oto taki był stosunek jeszcze w roku 1914, gdy z Krakowa rusza w sierpniu, 6 sierpnia, pierwsza kadrowa, żeby wywołać powstanie przeciw Rosji. To wszyscy wiemy doskonale, jak się kończy marsz pierwszej kadrowej, prawda? Nie ma rewolucji jeszcze. To społeczeństwo w czasie wojny dojrzewało. Dojrzewało do tego, żeby dopiero w listopadzie 1918 roku wybuchnąć. Ale ten dzień, który czcimy jako święto odzyskania niepodległości, w zasadzie nie zakończył procesu stawania się niepodległości. Przecież dalej Polacy walczyli, walczyliśmy o Śląsk, wybuchło powstanie wielkopolskie, trzy aż powstania śląskie. Trzeba było walczyć, trzeba było stosować także metodę faktów dokonanych w scalaniu polskiego terytorium. I tu odgrywał rolę Piłsudski i jego generałowie. To się wszystko stawało. Ale niestety to stawanie się niepodległości to także mord prezydenta, to także getta ławkowe, to także początki nienawiści polsko-polskiej. Niestety, tak się działo, to trwa do dzisiaj. Ta nasza niepodległość była ciężka i się stawała. I warto na zakończenie mojego krótkiego wystąpienia powiedzieć, ta niepodległość się stawała i w tym stawaniu się rodziły się dwa wielkie polskie patriotyzmy. Patriotyzm oparty na apoteozie śmierci, co tak pięknie dzisiaj zaczęliśmy nasze spotkanie. Przecież najważniejsze to oddać życie za ojczyznę. I ten drugi patriotyzm, patriotyzm budowania ojczyzny.
On do dzisiaj też jest ważny. Się mówi, bohaterski to żołnierz. Ja byłem żołnierzem bardzo długo. Zajmowałem się kształceniem kadr dowódczych. Udało się wykształcić setki dobrych generałów, także tych, którzy dowodzili siłami zbrojnymi. I to dobrze wykształcić. Dobrze wykształcić. I ten drugi patriotyzm to patriotyzm budowania potęgi polskiej przez naukę, przez biznes, przez to, co wszystko tworzymy po to, żeby Polska była silniejsza. Ten drugi patriotyzm wcale nie jest gorszy, bo to nasza pomyślność zależy przede wszystkim od tego, czy będziemy rozwijać naukę, przemysł i rolnictwo, bo to stanowi o potędze narodu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, dziękujemy. Bardzo serdecznie dziękujemy. A teraz na scenę chciałabym zaprosić pana Leszka Rodziewicza, który opowie nam o utrwalaniu pamięci o naszych narodowych bohaterach. Zapraszam bardzo serdecznie. Brawa oczywiście, brawa.
Dzień dobry Państwu. Chyba mnie dobrze słychać, chociaż bez mikrofonu też bym sobie poradził. Przede wszystkim dziękuję panu pułkownikowi Kaczkowskiemu za zaproszenie. Przyjechałem tutaj specjalnie, żeby Państwu powiedzieć, wróciłem właśnie z cmentarza wojskowego na Powązkach, aby oddać hołd generałowi pochodzącemu z naszego rodu. Generał Eugeniusz Rodziewicz był najpierw tajnym, można powiedzieć, wysłannikiem Piłsudskiego do rozmów z atamanem Petlurą. Wszyscy wiemy, że kiedy próbowano przejąć Lwów, rozpoczęła się wojna i to wojna, której pokłosiem było po stronie polskiej 10 tysięcy zabitych, jak i po stronie ukraińskiej 20 tysięcy zabitych. Te rozmowy prowadzone przez generała Eugeniusza Rodziewicza doprowadziły do tego, że Petlura przeorientował się. Uznał, że największym wrogiem jest bolszewicka Rosja, bo odczuli też jeszcze działanie trzeciej siły, mianowicie tego, który chciał na Ukrainie utrzymać stosunki rosyjskie, mianowicie Dienieki. W każdym razie Ci Ukraińcy, którzy zdecydowali się po prostu wystąpić po stronie polskiej, już Polski nie zdradzili. Byli tam, co prawda była armia tak zwana halicyjska, ona potem przeszła na stronę bolszewików, ale tam po prostu już nie odegrała żadnej roli. Dlatego też przywiozłem tutaj z sobą z Instytutu Piłsudskiego taki rozkaz po prostu, który daje upoważnienia Rodziewiczowi, generałowi, do wytyczne do pertraktacji. Każdy z Państwa będzie mógł to odczytać i jednocześnie chyba to będzie w internecie. Moje działanie przede wszystkim chodzi o to, dąży do tego, ażeby tego generała przywrócić pamięci. Proszę Państwa, też Państwo zobaczycie, on nie miał swojego nagrobka. My żeśmy ufundowali to w 2003 roku, też będzie można to zobaczyć. I to by było w zasadzie wszystko, co chciałem się z Państwem podzielić. Ja tylko w uzupełnieniu do wypowiedzi tutaj poprzednika mojego chciałem dodać, proszę Państwa, że 20 tysięcy ochotników z Ameryki i Kanady, którzy nigdy Polski nie widzieli, urodzili się tam w tych państwach i zgłosili się do wojska, ażeby walczyć o tą Rzeczpospolitą, którą nie widzieli. I to by było w zasadzie na tyle. Dziękuję.